Gwiazd wysypała na niebo. Już błękitny anielski korowód idzie w świat z betlejemską kolędą. Rozśpiewały się obłoki, roztańczyły, zaiskrzyły wszystkie gwiazdy, rozdzwoniły. Rozdawały się śniegowe płatki dla dzieciątka maleńkiego i dla matki. Uśmiechnęła się matka do syna, tyle lat przyszło czekać na ciebie. Świat się niesie dziś dobra nowina, każdy chce przyjąć dziecię do siebie. Rozśpiewały się obłoki, roztańczyły, zaiskrzyły wszystkie gwiazdy, rozdzwoniły. Rozdawały się śniegowe płatki dla dzieciątka maleńkiego i dla matki. Uśmiechnęła się nocą zachodu, srebro gwiazd wysypała na niebo. Już błękitny anielski korowód idzie w świat z betlejemską kolędą, kolędą, kolędą.
Wigilijny wieczór, opłatek na stole, zapach potraw wśród płonących świec. Betlejemska gwiazda mruganiem wesołym niesie ziemi swą niebiańską wieść.
Bóg, każdy mówi.
Bóg miłością
duszę rozświetla i opłatek błogosławi biały.
Wlewa pokój w nasze
smutne serca.
Narodzony dzisiaj
Jezus mały. Niechaj ziemię rozśpiewa kolęda, każdy dom i każdego z nas. Niechaj piękne bożonarodzeniowe święta niosą wszystkim betlejemski blask.
Boże Narodzenie to niezwykły czas w roku, na który wszyscy czekają z niekłamaną niecierpliwością. To moment, kiedy możemy wreszcie odetchnąć i spędzić chwilę z najbliższymi. Aby jeszcze lepiej odczuć atmosferę świąteczną, warto w ten czas wpleść odrobinę poezji. Pomysł ten może szczególnie przypaść do gustu maluchom, którzy z wierszy mogą dowiedzieć się czegoś o tradycji i historii świąt. Poznaj najpiękniejsze wiersze o Bożym Narodzeniu.
Kochana mamo, kochany tato, proszę o ciszę, zamknijcie oczy. Posłuchajcie, co się zdarzyło pewnej grudniowej nocy. Otóż światełko! Zapomniałam!
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby dać się zapisać, każdy do swojego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby dać się zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienną. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania.
Na ziemię przyszło dzieciątko małe, złożone w sianku w lichej stajni i spało słodko, chyląc cichutko przy swej matuli panience się.
Zimno
mu było, rączki i nóżki, ale nie skarżył się Ojcu w niebie.
Bo On tu
przyszedł, żeby świat zbawić. Przyszedł tu dla mnie, no i dla ciebie. Mamę miał fajną, taką jak moja, do snu tuliła syneczka swego. Patrzała z troską, jak ty, mamusiu, na kochanego strata małego. I kołysanki pięknie śpiewała, mówiła cicho: śpij, syneczku, a kiedy obudzisz się wczesnym rankiem, ja będę czekać u brzegu rzeki.
Zaśnij już, przykryty siankiem, niechaj już razem z barankiem kołysankę zanucą ci. A ty śpij. Gwiazdy blask za drzewem skryje płaszcz ze snów. Tobie uszyje księżyc już za chmurką śni. Ty też śpij.
A tatuś dobry, pracowity, choć nie obfity jak ty, tatusiu.
Chociaż właściwie to miał, bo ziarneczka i o mamusie, i o mamusie.
Przyszli do żłobka też tatuśkowie, poczciwa mieli pokojni dusze.
Choć sami.
Choć sami.
Pewnie.
Pewnie.
Niewiele mieli.
Niewiele mieli.
I pracowali.
W niemałym trudzie.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, radość dzieciątku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony pokorze, to serca obok niego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
O!
Marianna? Michalina?
Oddali Bogu to, co najlepsze. Dobroć, pokorę, serduszka czyste. Na pewno taką jedną osobę. Chcesz wiedzieć kogo? No oczywiście.
Nie wiem, czy wiecie, ale mój dziadek chętnie mi da gwiazdkę z nieba. Jak siadam mu na kolanach, to szepcze cicho, co ci potrzeba.
A moja?
A moja babcia toż to sam anioł, co dniem i nocą czuwa nade mną. I choć tych skrzydeł u niej nie widzę, jest złym aniołem, wiem to na pewno. I tak dba o mnie cała rodzina, jak o Jezusa w żłobeczku małym. To dzieciątko niech błogosławi każdemu dziecku na świecie całym.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię.
Zęby wszystkie? No nie jest źle. Zęby wszystkie, to nie jest źle.
Mędrcy świata, złość okrutna dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje.
Do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
Święty Józef zamanał ręce, denerwują się w niebie święci. Teraz idą nie sejdercy, uczeni, doktorzy, docenci.
Teraz wszystko całkiem
inaczej.
To, co stare,
odeszło, minęło.
Zamiast złota niosą, zamiast kadzidła, zamiast mirry wideo.
Każdemu z nas Boże Narodzenie kojarzy się przede wszystkim z bardzo rodzinnym okresem w roku. To właśnie wtedy możemy wspólnie świętować w radosnej atmosferze, składając sobie przy tym mnóstwo dobrych życzeń. Nie zawsze jednak mamy szansę na to, aby spotkać się przy świątecznym stole z wszystkimi osobami, które są dla nas ważne. Dlatego warto pamiętać o tym, by mimo wszystko na odległość złożyć im życzenia. Warto do tego wykorzystać najróżniejsze wierszyki na Boże Narodzenie.
Choć los
rzucił cię daleko stąd, w myślach z tobą będę, na odległość życzę ci wesołych świąt, w sercu śląsk kolędę.
Mama!
Zofia, Maksym.
Świąt wspaniałych, pogodnych, w zdrowiu, kręgu rodziny i wszystkich pomyślności, wszystkim wam życzymy.
Dużo radości, pysznego jedzenia, ogromu prezentów i marzeń spełnienia. Życzymy zdrowia, radości i zgody. Niech nastanie czas życzliwej pogody.
Tysiąca choinek w lesie, prezentów, ile Mikołaj uniesie. Bałwana ze śniegu i mniej życia z biegu oraz tyle radości, ile kart ma ości.
Świąt białych, pachnących choinką, skrzypiących śniegiem pod butami, spędzonych w ciepłej rodzinnej atmosferze pełnych niespodziewanych prezentów, świąt dających radość i odpoczynek oraz nadzieję, że nadchodzący rok będzie lepszy niż ten.
My jeszcze mamy prośbę do Ciebie, małe dziecięce prosto z serduszka. Powiemy teraz, co byśmy chcieli, więc nastaw, drogi Jezuniu, uszka, no i posłuchaj.
Daj wszystkim dzieciom mamę i tatę, żeby nie było sierot na świecie. Niech nikt nie będzie głodny, samotny, a wszystkie małe, bezbronne dzieci.
Daj mamie uśmiech, tacie nadzieję, niechaj nie tracą radości siły. Czasem w życiu coś gorsze, wtedy
Moja.
Daj spracowanym, zmęczonym dłoniom Trochę od trudu pracy. Strachy zniknęły, w świecie podziały na najbiedniejszych i na bogatych. I spraw na koniec, żeby w te święta przy wigilijnym świątecznym stole zagościł pokój, radość i dobro. O to cię proszę ja, twój przedszkole.
Sam byłeś
dzieckiem, więc nas rozumiesz.
A my już teraz
idziemy stąd.
Pięknie kłaniamy
się wszystkim gościom.
No i
życzymy wesołych świąt.
Święta Bożego Narodzenia to niezwykły czas, przepełniony radością i ciepłą atmosferą. Życzymy Państwu, aby były one wyjątkowe, a chwile spędzone razem z rodziną magiczne i niezapomniane. Niech napełnią Was pozytywną energią i spokojem ducha.
W ten piękny, świąteczny czas niech będzie szczęśliwy każdy z Was. Niech stół ugina się z jedzenia, niech szczęście nie mówi do widzenia. Niech życzenia się spełniają, niech marzenia nie uciekają. Wszystkiego dobrego z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Wesołych świąt.
No i myślę, że teraz oklaski dla nich, Prawda? Brawo! Pięknie. I już tak na spokojnie. Dziękujemy, drodzy Państwo, że przyszliście dzisiaj, że świętujecie z nami, że rozpoczynacie świętowanie bardzo ważnego święta dla nas. I już tak na spokojnie, zdrowych, spokojnych, pogodnych świąt w gronie rodziny. Wszystkiego najlepszego życzę.